Cześć, witajcie, ja jestem KKondzio, a dziś ze mną są...
Dragonus, cześć, witajcie. Pokazać
BlackOut, witam.
Cześć, pokaż, show me this.
ci, Konrad, moją zabawkę?
<laughs> Nie, dobra, ale... <laughs> Dobra.
<laughs> Dobra. Otóż, co będziemy, Konrad, dzisiaj robić?
Czekaj.
Bo coś dla nas przygotowałeś.
Pierw zrobię, zaloguję się jako... Ten, jak to się nazywa ten...
No.
O, zarejestruj się jako prezes. Halo, no, jestem prezesem.
O, Konrad zostaje prezesem, tak?
Tak, dobra.
Różowy jesteś.
Jak chcesz, żebym był twoim pracownikiem, to sądzę.
No ała!
Ała, ała, ała.
<laughs> Zatrudnij
<laughs> Dobra.
Nie bij.
pobliskim.
Żebym was nie zabił tutaj.
Czekajcie, czekajcie. Wyślij ofertę graczowi, BlackOut
Murzyn!
O, nie.
i Dragonus. Dobra.
Dobra, dostałem.
Dobra.
Ja też jestem Konrad Team.exe.
Tutaj jest jakiś random, ale jego pominiemy.
To poczekaj. Ja muszę to potwierdzić teraz, tak?
Tak, potwierdź się i dobra.
Z tego co wiem. Secure Serve. Yes. Zostaję partnerem.
Dobra.
I teraz tak. Mogę tam do twojej posiadłości wejść?
No.
Chociaż nie muszę, nie?
Znaczy przez domofon możesz wbić.
Dobra, no to wbijamy tam do ciebie.
Biegniemy.
Już biegniemy.
Dobra.
Myślę, że drzwi otworzysz, co?
Raczej tak.
Czarnuchowi nie otwieraj, nie otwieraj.
Nie, otwórz też.
Spokojnie, spokojnie, tylko czekajcie, co z tym domofonem, gdzie ten domofon jest?
Dzwonek, dzwoń do The Polish.
Właśnie. Tylko o, czekaj.
Dzwonimy do ciebie.
A nie, to jest wyjść z biura na dach. Nie wiem, gdzie to jest domofon. O, wejdź z pobliskimi członkami organizacji.
O.
Dzień dobry.
Dobrze.
O, tak, zaprasza cię do swojego biura.
Dzień dobry.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Ja nie.
Pokaż, jakie wnętrze sobie wybrałeś.
To chyba najdroższe. <laughs> Dobra.
Też to mam, też to mam. Chyba mamy... Nie, nie mamy tego samego.
A ona nam daje przepustki, czy nie?
No, możesz sobie wziąć chyba.
A mi nie daje, nie lubi mnie.
Zobacz, ta mapa tutaj fajnie wygląda.
No.
Bo jestem murzynem.
Czekaj, właśnie chcę ogarnąć.
Pięknie. To jest nowa aktualizacja ogólnie.
No tak.
GTA Online, jak mogliście już zobaczyć. Dla tych osób, którzy jeszcze nie pojmują, co to jest, co my tutaj odwalamy.
Finance and Felony, jakoś tak to się to nazywało profesjonalnie.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Dobra.
Dokładnie, to była ta nazwa aktualizacji.
Halo. Wymagana sesja publiczna.
Dodali parę aut.
No, tutaj do tego, <clears throat> żeby to robić te narzędzia, czy jak to te zadania, o.
Piękna rzecz. I my wszyscy oprócz Czarnucha podjechaliśmy już autami z aktualizacji.
Nie, teraz tak.
Czym ten Czarnuch tam podjechał? Bo widziałem czymś różowym.
Ja anime.
Anime, no, sułtanem z anime.
O. No tak. Dobra, jak on się rozłożył, to poczekaj, daj mi też usiąść na twoje tutaj krzesła.
Dobra, zaloguj się, bo się zaloguję.
Można tu usiąść?
Nie no, nie da się, nie lubi nas.
Można, można.
Ja nie umiem.
Bo to nie dla ciebie, zepsujesz.
<laughs> Jak to mam zrobić?
Na E, na E. Jeżeli podejdziesz pod to, to na E.
Dobra.
Nie działa mi.
Teraz biorę ten, żebyśmy przejęli jakiś ładunek.
Nie dla murzynów.
Bierzemy jakie?
O, wsiadłem.
Drogie medykamenty, czy tanie mega... Dobra.
Drogie, drogie, drogie.
Dobra, bierzemy.
Najdroższe oczywiście.
Potwierdź.
I dobra.
A jak to fajnie wygląda tutaj, jak wszyscy siedzimy. Konrad wstaje.
Dobra.
Oczywiście też wstanę.
Teraz ten, musimy ten specjalny ładunek...
To wyproś. To wyproś. Albo nie, poczekaj. Możemy helikopterem opuścić nawet. Co sądzisz?
Czekaj.
Chociaż możemy autami tam jechać.
Ja autem jadę.
Dobra, opuść biuro pojazdem.
Opuść na pieszo.
A, dobra. Opuść biuro pieszo. I teraz ten, jak my wzięliśmy ten cały ładunek do przejęcia, to wszystkim graczom na sesji innym wyświetliło się, żeby nam to zniszczyć.
Mhm.
I musimy tak zrobić, żeby nam to nie zniszczyli i dostarczyć do magazynu, po czym to sprzedać.
Dokładnie. Musimy w jak najszybszym czasie dojechać do celu i oczywiście te ładunki zabrać. Po czym dostarczyć do Konrada gdzieś tam kryjówki.
Dobra.
Ej, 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 czekaj, czekaj, bo chciałem do mojego...
Siadaj, no siadaj, siadaj. <laughs> Spoko, żaden problem, żaden problem.
<laughs> Nie chciałem, nie chciałem, przepraszam bardzo.
Dobra.
Już jadę, poczekaj, bo mi nie chce odpalić.
Czekaj, się tylko sobie...
Zamiast benzyny to diesla zatankowałem.
<laughs> Dobra, a Murzyn z anime wyprzedził.
Sorry.
Bo ja jest szybkie auto.
<laughs> Nie wiem, czy to...
Szybkie mówisz?
O kurde, ja pierdzielę, co ja odwaliłem <laughs> teraz.
Szybkie. Kto to tak leci?
Co ja odwaliłem? Ej, kurde. O.
Komu drzwi? Mi drzwi odpadły, a już chciałem się z kogoś śmiać.
Pierwszy będę. Będę pierwszy.
Konrad, drzwi mi zepsułeś, płacisz.
Co? Dobra, dobra, easy, easy.
Płać.
Później, później, później ci zapłacę.
Płać albo report. Ja ci dam. No później mi zapłacisz.
O, Murzyn będzie pierwszy, dobra.
Bo ja szybki chłopak jestem.
Mam ci dać power, Konrad?
<laughs> Nie, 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 no na razie daj mi power, kurde, na bok.
Chcesz power?
A ja chyba tego auta nie tuningowałem, dlatego tak wolno jadę. Ale później się wrzuci jakiś tuning.
Oj. Oj tam, oj tam, nie?
No, damy radę jakoś, dojedziemy nim.
Jeszcze 2 kilosy. Doganiam powoli tego czarnucha z przodu, który jedzie, prowadzi.
Nie, nie, nie. Kłamiesz.
Ja tu sobie...
Tak, tak, tak. O kurde, no nie, nie, wywaliłem.
Kłamiesz. No i dobrze.
Konrad, ogólnie przypominam, masz radio włączone?
Nie, mam wyłączone, żeby nie było praw autorskich.
Bo tak będziesz musiał włączyć. No, żeby nie było żadnych praw autorskich, <laughs> jak to wiemy, jak to jest na YouTubie.
No. No, właśnie.
Jedziemy.
Dobra, ciśniemy. Czekaj, tam chyba nikogo nie ma.
Przechwyć medykamenty. Mnie to ogólnie ciekawi, jak to będzie wyglądało, na jakiej podstawie to będzie tutaj polegało.
Ja to raz zrobiłem. Raz zrobiłem, ale to nie było takie jakieś ciekawe. Ale teraz będzie fajnie.
Tak? No to zobaczymy teraz. Wraz z ekipą lepiej się gra.
No, o żeś kurde, <laughs> w to auto zapierdzielił.
O kurczę. <laughs> Bot mi tutaj wyjechał. Prosto pod nos nagle mi się bot pokazał.
Dobra. Jejku, coś czuję, że ktoś helikopterem już do nas leci. No, po prawej, w prawym górnym rogu.
Tak? To nie będzie dobrze. Dobra, musimy się postarać jak najszybciej. Już widzę, że Czarnuch dojechał.
No, ja już tu jestem.
Tak się spieszył, już jest na miejscu.
Muszę znaleźć medykamenty, gdzie one są?
Dobra, gdzieś tam powinny być.
O, chyba widzę.
Dobra, bierz.
To to? Nie, to nie, to był jakaś mata.
Dobra, Drago, rozdzielmy się, rozdzielmy się.
Pod mostem będą pewnie.
Nie, pod mostem niczego nie ma.
A jak? A jak? No są.
A, no to pod twoim mostem. Tylko kurde się.
Czarny zawsze wie, gdzie ma iść.
Skrzynie.
Sygnał globalny, dobra. To nie było jeszcze. Dopiero teraz sygnał globalny został oddany.
Ale to są trzy skrzynki, chłopaki.
Dobra. Trzy skrzynie, jeszcze dwie,
Jest tam jeszcze coś?
No jeszcze są dwie.
jeszcze dwie. Dobra, to ty jedź, jedź Kamil, ty już jedź.
Ja idę. Jadę, jadę.
To gdzie to jest?
To szukaj, trzeba znaleźć, bo tu jeszcze dwie trzeba znaleźć.
Oho, jadą już tu jakieś nuby.
To poczekaj, to jak coś ich zabijemy. W razie czego, chociaż słuchaj.
Dobra, Drago, szukamy.
To chyba w tym rejonie tylko może być coś zaznaczone, tak?
Tak.
No tak.
O, dobra, widzę kolejne. Drago, jak będziesz blisko takich medykamentów czy czegoś, to tam, to tak jakby to ci się A nie, to ognisko jest, ja pierdzielę, dobra, cicho. O nie, dobra, ja mam.
Będzie się podświetlać, tak?
Ja mam już medykamenty.
O kurde.
Dobra.
Słuchaj, pomóż mi jeszcze ostatnie znaleźć. Tak to wezmę.
To czekaj, łaź po tym polu, łaź po tym polu cały czas.
Tak na razie szukam, nic nie widzę. A, ty tutaj widzę znalazłeś.
No, no. Czekaj, tylko wątpię, już na plaży raczej tego nie będzie.
Okej. Tutaj pod mostem. Na plaży chyba już ty wziąłeś, nie?
Tak. To gdzieś będzie...
Chociaż u góry też już szukałem.
Czekaj, wiesz co, bo mi się wydaje, że to się respi po kolei. Najpierw jedno, później drugie.
Pod mostem, gdzie to ten wziął?
A jak ten na jakimś tarasie tam w domu u kogoś.
Nic nie ma. Pod mostem już nic nie ma, naprawdę się nic nie zrespiło.
Sprawdź na balkonie.
Na balkonie?
No właśnie, czekajcie, bo to...
Mówisz?
Ja mam WH w oczach, chłopak.
Dwóch.
<laughs> WH. X-raya.
No tak. <laughs>
Czyżby...
Nie no.
Słuchaj, nie mogę tego znaleźć.
Ale się wpierdzieliłem.
Ty gdzieś to widzisz, Konrad?
Się czekaj, patrzę.
To jest właściwie jakoś dosyć dobrze ukryte.
Czekaj, się potknąłem.
Nie, tu też nie ma.
Dobra.
Nie będzie.
Patrzę tu po górze, bo jeżdżę autkiem. Bo na górze tego nie widzę.
Okej. Tutaj też tego nigdzie nie widzę właściwie. Dziwna sprawa.
Ja prawie dojeżdżam.
Dobra.
No tak, tylko byśmy musieli jeszcze te ostatnie znaleźć.
Przejdź jeszcze raz po plaży, czy na pewno nie ma.
Wszystkie. Dobra, już idę na plażę.
Albo czekaj, dobra, szukaj na drodze, szukaj. No, albo dobra, idź, albo nie, dobra.
Na drodze czy na plaży?
Na drodze popatrz.
To na drodze?
Wszędzie.
No, no.
Dobra, już sprawdzę. Dobrze właściwie podkreśliłeś, trzeba wszędzie szukać, ale nigdzie nie ma.
To może być nawet pomiędzy kamieniami, kurde, ukryte.
Ja już?
Dobra.
O! Pokazało się.
O, masz, dobra. Gdzie to było?
Gdzieś tu pod? Gdzie to pokazuje? Na górze czy pod?
Właśnie chyba na górze.
Wow. Na górze? Poczekaj, jak tam na górę się wchodzi? Są tu drzwi jakieś na górę?
Czekaj, tutaj tu są schody, czekaj.
Nie.
Tu. A no tak, są, dobra. Tu, no.
Są schody? Poczekaj, daj mi wejść.
Tutaj, koło tego busa wejdziesz, dobra.
Ano, <laughs> ja tego nie zauważyłem nawet.
<gasps> Widzisz, że to kurde sprytnie ukryli, dobra.
Co? No to akurat było sprytnie schowane.
Dobra, to ja już to jadę zawieźć.
Dobra, mam walizeczkę. Poczekaj na mnie, pojedziemy sobie razem, co?
Dobra, easy. To może czekaj, ty masz dostęp do pojazdu dla wszystkich, bo masz szybsze auto. To czekaj, to pozwolisz, że poprowadzę.
Tak, dla wszystkich mam. Dobra, możesz sobie prowadzić. Ja już wsiadam.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Ja czekam.
<laughs> Moich drzwi nie ma, ale to raczej nie będzie potrzebne.
Wow! Czekaj, bo ktoś
No i bocik. Ale on nam dał, kurde.
się w nas wpierdzielił.
Nie, to ktoś się wpieprzył.
Dobra. Dobra, już strzelają do nas. Dobra, wiejemy stąd.
Dobra, jedź, jedź, jedź. Dobrze, że wzięliśmy te szybsze auto.
No.
Bo będziemy musieli uciekać, bo jak zauważyliście, teraz gracze będą się na nas trochę brali.
Jejku, dobra. Jejku, goni nas, ja pierdzielę. Dobra, trzeba...
No, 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 goni. Gdyby co, to będę strzelał w niego, nie?
Dobra, ale to trzeba, kurde, wiać i to szybko.
Mam bomby przylepne.
Dobra. A nie, czekaj, on już został z daleko, dobra. Ale kurde, już myślałem, że nas zabije, typ.
Konrad. Ja mam wszystko tutaj.
Dobra.
Czyściutko. Rozpoczynając od granatów.
<laughs>
Ja podjadę do was, żeby wam pomóc.
Nie, dobra.
Nie, nie, nie musisz nawet. My to jedziemy już, wiesz?
Czekaj, ile mamy? 3,60 mamy, dobra.
Czy, no, 3,60 około.
Leci, o kurde.
I tak podjadę.
Dobra, dawaj, dawaj swoim anime.
I tak podjadę, szczerze.
<laughs> Dobra, tutaj na lewo.
Pięknie. Ale to auto fajne jest z aktualizacji, tym co teraz jedziesz.
No, naprawdę. Naprawdę jest świetne.
Podoba mi się. Trochę inaczej niż ogólnie te auta, które były już dodane w GTA 5, nie?
To światło ma takie fajne.
Różni się. Ogólnie świetna aktualizacja.
No.
Mogło być więcej, ale nie będę wybrzydzał, bo zawsze coś.
O kurde, tu jakiś typek jedzie. Dobra, to tam sobie pojechał.
Pojechał sobie dołem. Chociaż nie sądzę, że chciał nas gonić.
No, możliwe.
Zignorował nas, nie?
O, dzień dobry tam. Panie BlackOut z przodu.
Tam.
Dobra, jeszcze mamy 1,5 kilometrów.
No tak.
Kilometra?
Jest, dobra. No to do magazynu, ja mam magazyn kupiony.
Jedziemy.
Halo, o panie.
O, właśnie, zobaczę sobie od razu twój magazyn. <laughs> O, co on robił?
<laughs> A żeś się wpierdzielił.
Po prostu nie.
Przystanek stał.
Różowe auto, po prostu. Tylko on tak umie, nie?
Czarny
Czarny.
Już was doganiam.
murzyn z różowym autem.
No.
No to doganiaj, dawaj, dawaj.
Chociaż on niedawno był na różowo ubrany, więc lepiej się od
I dalej jestem.
O ja pierdzielę, ale to auto to lata, widzę, wow.
niego z dala trzymać. No, no. Zobacz jaki dół.
Dogoniłem.
Kurde, jeszcze, no, random się jakiś wpierdziel.
Nie, to ja w niego walnąłem.
Czekaj, bo co my żeśmy się tak zablokowali? Patrz, czy tam nikt nie jedzie tutaj do nas.
Dosyć niskie te auto jest.
Dobra. O, dzień dobry.
Witam.
Tutaj trzeba...
Dobra, wjeżdżamy. No i ładunek oczywiście z sukcesem dostarczony.
Nice, udało nam się, udało nam się.
3 z 3. No pięknie.
Dobra. Nice, to mi się bardzo podoba.
Ładnie.
O, to jest mój cały magazyn.
Mi się to też podoba. Tak, Simon do mnie dzwoni, co on chce. Cześć, to twój przyjaciel Simon, bla bla bla.
Czekajcie, bo tu jest coś, że można od razu to sprzedawać.
Tak? Chcesz jeszcze od razu sprzedawać, czy wolisz sobie nazbierać? Ogólnie.
Wiesz co, tu jest...
Bo możemy teraz to zrobić różnie. Przeróżne sposoby.
No, tu jest premia. No ale to poczekamy, poczekamy chwilę.
No. A ten radiem się bawi. <laughs> Kurde, to naprawdę nie wie, co robić.
Dobra, to jest taki wstęp do tego, co będziemy robić w przyszłości. W tym GTA.
Dokładnie.
Jeżeli wam się to spodoba i się przyjmie, to będziemy to kontynuować dalej, co nie?
Ale... Dokładnie, dokładnie.
Także mamy nadzieję, że odcinek...
Wraz z naszą ekipą.
Tak, może...
W moim przypadku Konrad i Black, a w Konrada przypadku to my.
Tak, może nas będzie więcej.
Lol.
Także mamy nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Lol, lol.
Zostawcie lajka, komentarz.
No i do zobaczenia w następnych, nie?
No, cześć.
Na razie.